I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z kanału z Minecrafta, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że jest niedziela, czyli Minecraft One Block, moi drodzy, tak. Wczoraj był odcineczek z, odcineczek z Minecraft Hardcore'a, kto jeszcze nie widział, to zapraszam yy, serdecznie do obejrzenia, bo wyszedł kozacko, a dzisiaj mamy Minecraft One Blocka. Mam nadzieję, że z tego powodu się cieszycie. Ale zanim to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, piszcie komentarz. Będę takich filmików dla was, widzowie, nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa ka subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc sub kropka com, a ja już nie przedłużam i zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. I tak, na sam początek zobaczcie, ile tu jest pszczół. Autentycznie ich tu jest, widzowie, z piętnaście. Przyrzekam, że ich jest tu z piętnaście dwadzieścia. Po tym, widzowie, jak ostatnio, na ostatnim odcineczku z One Blocka, czyli tydzień temu równy, wyremontowaliśmy zoo, no bo tutaj nigdzie nie było szyb, moi drodzy. Nigdzie tutaj nie było szyb, a teraz zobaczcie, z każdej strony można zobaczyć zwierzątka w zoo z zewnątrz, no bo wewnątrz wiadomo, że zawsze można było zobaczyć, ale nigdy z zewnątrz, a teraz zobaczcie, z każdej ze stron zrobiłem yy, takie szyby, więc mega kozacko to wyszło i teraz możemy zobaczyć z każdej ze stron właśnie te y, zwierzaki, więc to jest giga fajne i mega się cieszę. Kto chce zobaczyć cały proces tego robienia, to zapraszam na odcinek, który wrzuciłem tydzień temu właśnie z tego Minecraft One Blocka. No i widzowie, z racji, że tutaj są szyby, to musiałem wypuścić wszystkie pszczoły, które się zaklinowały gdzieś tutaj w suficie, no bo tu wcześniej były płotki, moi drodzy, i nie miały jakby te pszczoły jak wylecieć, a potem jak dodałem szyby, to tym bardziej i musiałem później wchodzić, niszczyć i je wypuszczać i wypuściłem ich, widzowie, z no osiem na pewno i zobaczcie, co teraz się dzieje. Tutaj jest dosłownie, widzowie, z piętnaście pszczół, jak nie więcej, ale też nie dziwne, bo są dwa ule, zobaczcie, jeden ul, tutaj mamy drugi ul, yy, a zobaczę, czy jeszcze na brzozowych jest, bo możliwe, że tutaj też jest, ale tego akurat nie jestem, widzowie, pewny, nie, nie ma, tutaj nie ma akurat, ale tak jak mówiłem, tutaj, widzowie, są. No ale nie o tym dzisiejszy odcinek, widzowie, dzisiejszy odcinek jest o tym, że skoro ostatnio remontowaliśmy zoo, to dzisiaj wyremontujemy sobie, moi drodzy, magazyn. Bo jeśli wiecie lub też nie, to tutaj, oj czekajcie, to tutaj w tym magazynie sobie przechowujemy różnego rodzaju itemki.
I tutaj naprawdę mam ich sporo, serio, jest ich tutaj mega dużo. Zobaczcie, w każdej prawie skrzynce coś się znajduje i to nieważne, czy z przodu, czy z tyłu, no praktycznie w każdej widzowie coś jest. No oczywiście tutaj są, ale tutaj widzowie już nie ma, no bo tutaj są jeszcze puste, dlatego, no bo zobaczcie, ile mamy tutaj różnych itemków, a jeszcze wszystkiego wiadomo nie poprzenosiłem, więc przyjdzie na to czas, przyjdzie czas na przenoszenie i to widzowie na kolejnych odcineczkach lub poza odcineczkami to przenoszę, to już nie ma widzowie większego problemu. No ale na pewno widzowie znajdę czas na przenoszenie tych itemków, posegregować się też również będzie trzeba, no ale zajmę się tym, więc na spokojnie. Gorszy problem jest to, że to są widzowie trzy kratki włącznie od One Blocka głównego. To jest gorszy problem, dlatego gdyż teraz mamy taki biom żółw. Żółw.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Omygy. Omygy, moi drodzy. Omygy. Żółw. Żółw, moi drodzy. Tego się nie spodziewałem. Tego się, moi drodzy, nie spodziewałem. Mamy żółwia. Mamy, moi drodzy, żółwia. Serio, mamy żółwia. To naprawdę teraz trzeba zająć się żółwiem. Niczym więcej, moi drodzy. No bo skoro jest tutaj żółw, to ja nie będę ukrywał, że ja będę chciał go zachować, moi drodzy, gdyż jeszcze nie mamy na tym serwerze żółwia żadnego, a wiadomo, że na pewno żółw nam się przyda. Więc ja teraz, widzowie, mega tutaj muszę polecieć właśnie z y, tym, aby tutaj żółwia, y, no właśnie, jakby dookoła go, widzowie, zamknąć, żeby nam nie wyszedł i wylać mu wodę, no bo wiadomo, że żółw potrzebuje wody, dlatego też mu tą wodę postawimy. Nawet bym poszukał jeszcze jednej wody, jeśli mamy, a nie wiem, czy mamy, moi drodzy. Zobaczymy tutaj niżej, nie w tą skrzynkę, moi drodzy, tylko w tą skrzyneczkę. Czy ja to mogę kliknąć? Mogę kliknąć. Mamy wodę, moi drodzy. Mamy wodę. Jest ten żółw, jest ten żółw, ale zanim to, widzowie, to ja bym sobie zrobił nieskończone źródełko wody. Nieskończone źródełko wody bym chciał sobie zrobić, bo wiadomo, różne rzeczy mogą się stać. Ja wolę się, widzowie, upewnić, że tą wodę będziemy mieli nieskończoną, więc ja sobie zrobię szybki myk, moi drodzy, żółwiu, ty tam czekaj, Okej, teraz mamy już nieskończone źródełko i teraz możemy tutaj w żółwia zainwestować, jeśli chodzi o tą właśnie wodę. Więc trzymaj jedno wiadereczko, trzymaj drugie wiadereczko, no i teraz masz już dużo wody, więc nie powinno być to dla ciebie problemem. Więc mam nadzieję, że tam fajnie, yy, fajnie sobie przeczekasz, aż, yy, no nie wiem, czy właśnie na kolejnym odcineczku jakoś się zajmiemy yy, farmą żółwi, czy nie. Yy, niby potrzebowalibyśmy jeszcze jednego żółwia, więc ja już wolę tutaj się zabezpieczyć i po prostu zrobić coś takiego. Ja nie wiem, czy żółwie na dwie kratki widzowie wchodzą, czy na jedną, ale w razie jakby przychodziły na dwie, to również wolę widzowie to e, zabezpieczyć w taki oto sposób. Tutaj zrobię coś takiego, żeby można było wchodzić, widzowie, w sensie ja by, żeby mógł wchodzić, e, a nie jakieś moby. E, kurczak, ty lepiej stąd wyjść. Okej, wpadłeś tam na to lipa, zaraz cię stąd będę musiał widzowie e, albo pokonać, albo wygonić. I tutaj również widzowie coś takiego zrobimy, żeby serio górą też nie wyszedł, bo nie wiadomo widzowie, jakie tutaj żółwie mają pomysły, tylko chcę zobaczyć jeszcze tego żółwika. Jest tutaj żółwik, ma się dobrze, więc naprawdę spoko. A my sobie widzowie jeszcze pokopiemy, tak nie wiem, z dziesięć bloczków, póki widzowie jeszcze tutaj y, może wypaść żółwik, no bo skoro wypadł jeden, to mógł, mo, może wypaść drugi i zaraz się zajmiemy widzowie tym magazynem. To w trakcie jak ja będę kopał, to będę wam różni, również opowiadał, yy, widzowie, no tego się nie spodziewałem, że tutaj nam wypadnie, moi drodzy, rozdymka, no ale chodzi ogólnie mi o to, że to widzowie po pierwsze nie podoba mi się ten magazyn, on jest taki sztucznie zrobiony z drewna, wow, mamy blok złota, to naprawdę spoko. I tak jest sztucznie zrobiony z drewna i to nawet nie jest takie ładne, bym powiedział nawet, że to jest brzydkie. To po pierwsze, moi drodzy, a po drugie, serio zależałoby mi na tym, aby yy, zrobić to mimo wszystko, no może nie całe z kamienia, ale żeby to nie było z drewna. Już wam tłumaczę dlaczego. Teraz jak mamy yy, biom taki widzowie bardziej podwodny, yy, podwodny i podziemny, no bo tak jak widzieliście, złoto, żelazo też nam wypada, to jest spoko. Ale jeśli, moi drodzy, yy, będziemy mieli biom magmo, w sensie lawowy, netherowy, bo taki biom będzie i będą blazy, widzowie, się spełniły, będą się różne innego typu rzeczy spełniły, to naprawdę może nie być przyjemne, nie? Gdyż te wszystkie właśnie moby netherowe mogą takie coś podpalić. Mówię tutaj o tym właśnie magazynie, a to za fajne widzowie by na, na pewno nie było. No bo kto by chciał, żeby wszystkie skrzynki i cały magazyn się podpalił? No właśnie widzowie, nikt. Możecie również powiedzieć, że tak samo może być właśnie z tym, moi drodzy, tutaj mag-, y, zoo. I widzowie, nie ukrywam, tak, boję się o to, boję się o to, że tak też się może skończyć. I też w przyszłości tutaj będę, widzowie, właśnie przerabiał, nawet może poza odcineczkami, ale jeszcze mamy czas, no bo jeszcze jakby nie ma, widzowie, tego biomu mag-, magmowego, więc możemy jeszcze poczekać, ale moi drodzy, przede wszystkim zależy mi na tym, żeby najpierw zrobić, widzowie, magazyn, a później dopiero, e, moi drodzy, właśnie e, zoo, no bo magazyn, widzowie, zobaczcie, to są trzy kratki włącznie, jak, y, <laughs> może, widzowie, zrespić się jakiś mob, a tego serio ja bym nie chciał. A tam, widzowie, tam też nie jest za wiele, no bo ile tam jest? dziesięć kratek, moi drodzy, no ale zawsze to więcej niż trzy, więc chyba rozumiecie, że najpierw zależy mi na tym magazynie. Więc, yy, zabieramy się, widzowie, do roboty, bo widzę, że żółw nam nie wypada, ale zobaczcie, mamy przebicie pięć. Książeczka nam dosyć spoko wypadła. Yy, może to nie jest Protection cztery, może to nie jest Sharpness pięć, ale spoko, lepsza taka niż żadna. No, tej rybki już nie mam jak za bardzo, widzowie, no trudno. Niech sobie tutaj, widzowie, po prostu będzie. E, albo ją nawet mogę pokonać, żeby się nie męczyła. E, dobra, ostatnie trzy bloki. Ja liczę tutaj serio jeszcze na jednego żółwia. Proszę, aby taki, widzowie, się pojawił. Dobra, pięć bloków, widzowie, pięć bloków i bierzemy za magazyn. Pierwszy, drugi blok złota w ogóle, więc fajnie. Trzeci, oj, chłop z tridentem, z trójzębem, widzowie, to mi się nie podoba. I również mi się nie podoba to, że nie wypadł ten, y, trójząb z niego. Dobra, żelazo, widzowie, ost... Delfin! Delfin, mój... On mnie klepie, on mnie klepie, bo ja go przez przypadek uderzyłem. To mi się nie podoba, moi drodzy. To mi się serio nie podoba. Jemu też tutaj by chyba wypadało, widzowie, wylać wodę. Jemu też tutaj by wypadało wylać wodę. A czy ja mam puste wiaderko? Może być, widzowie, problem. Może być problem z tym wiaderkiem, gdyż nie wiem, czy takie, widzowie, owe mam. Yy, no, chyba nie, moi drodzy, chyba nie. Więc kraftujemy sobie na szybko wiaderko. Ok, bierzemy sobie wiadereczko, moi drodzy. Idziemy sobie je napełnić wodą, więc spoko. I sobie teraz tutaj lecimy, moi drodzy. I czy ten delfin jest? On wpadł tutaj. Yy, dobra, spoko, bo ja bym zrobił coś takiego. Dobra, on tutaj niech sobie, yy, wypłynie. Dobra, i ja bym tam go wrzucił. Ja bym go wrzucił tam. Mam nadzieję, że on tam do tego żółwia, widzowie, wskoczy. Ja nawet mógłbym tutaj tak zamknąć. Ja nawet mógłbym zamknąć, bo ja wiem, że delfiny potrafią skakać. Ja wiem, że delfiny potrafią na kilka kratek wskoczyć w górę, a tego wiadomo, żebyśmy, moi drodzy, nie chcieli. Więc ja tutaj jeszcze, widzowie, o tak zamknę. No tu raczej już, widzowie, yy, nie powinien wyjść, no ale upewnijmy się, widzowie, na sto procent. No i teraz, widzowie, mam nadzieję, że on już tam wskoczył, więc yy, zobaczmy w sumie. Yy, nie, widzowie, nie wskoczył, więc musimy go niestety pasnąć, ok.
No i teraz musi, widzowie, powiedzcie, że on tam już wszedł. Mam taką nadzieję. Chyba nie, moi drodzy, chyba niestety nie. Więc lipa, lipa totalna. Yy, to musimy, widzowie, inny plan, musimy inny plan. Yy, po prostu, no nie wiem, jak to teraz zrobi. Oj, oj, czy on nie zginie? Ej, jak to się stało, że on nie zginął, moi drodzy? Ej, nie mam pojęcia tak szczerze. Chyba że zrobimy coś takiego. Ej, on mnie naklepał, on mnie naklepał. To akurat nie było przyjemne, widzę, że on mnie naklepał. Nie podoba mi się to tak szczerze. Yy, o, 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 ale nie, nie. On tutaj, widzowie, jest. To nie, to tak ja nie chciałem tego zrobić, moi drodzy. Ja wolę, żeby on tutaj wyszedł, widzowie, lipa. Lipa, bo on tutaj jest. No to tak ja nie chciałem zrobić z tym delfinem. Chyba że ja go jeszcze raz uderzę i on po prostu za mną, widzowie, przyjdzie. No, oby tak było. Czekajcie, bo tutaj, widzowie, w ogóle topimy się. Nie mamy jak stąd wyjść tutaj teraz i mi się to nie podoba. Czekajcie, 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 czekajcie. Musimy zrobić coś takiego. Czekajcie, po pierwsze coś takiego, po drugie coś takiego. Teraz to niszczymy i to niszczymy. Dobra, i gdzie jest ten delfin? Czy on już, widzowie, niestety... A nie, żyje, żyje. Bo niestety do wiaderka się go nie da, widzowie, wsadzić. To jest problem, że delfina się nie da wsadzić do wiaderka, a bardzo byśmy chcieli. No trudno, widzowie, no trudno. Jak, widzowie, ten delfin nie przeżyje, to nie przeżyje. Ogarniemy kolejnego. A teraz, widzowie, ja się zabieram za niszczenie całego tego, widzowie, e, magazynu, a przynajmniej drewna, które tutaj się znajduje. Więc robimy, widzowie, cięcie i zaraz się widzimy, jak po prostu całe to drewno zniknie i będziemy przerabiali na kamień. Dosyć fajny efekt. <laughs> Myślę, że to spoko wygląda. Nie no, chodzi o to, że tak po prostu pusto, no bo zniszczyłem dosłownie wszystko, moi drodzy. Ponad dwa staki bloków tych, widzowie, akorowanych, no bo oczywiście pozbierałem ponad dwa staki, bo już trochę odłożyłem do skrzyni, bo, mia-, bo w ogóle mi się w E Q to nie mieściło. Ale dobra, teraz, widzowie, odłóżmy sobie dosłownie wszystko, bo mamy za dużo tych itemków i przeszkadzają mi już one powoli. Więc sobie je poodkładajmy teraz i myślę, że będzie to spoko, więc czekajcie, moi drodzy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, dobra, wszyściutko, wszyściutko i w ogóle siekierka mi padła, bo musiałem dosyć dużo niszczyć, moi drodzy. I tu jeszcze zobaczcie, ile jest rzeczy, tu w ogóle delfin niestety poległ, więc lipa. Yy, no ale trudno, widzowie, na pewno wypadnie jeszcze jeden, bo to dopiero początek tego biomu. To jest mnóstwo pochodni, widzowie, wokół i tak dalej i tak dalej, więc to później na pewno pozbieram sobie jeszcze. Teraz chodziło mi o to, żeby tylko to zniszczyć i to mi się właśnie udało. Więc teraz sobie weźmy tutaj, moi drodzy, to sobie również odłóżmy. No i myślę, że teraz, widzowie, powoli zabiorę się za jakiś koncept, co chodzi o, yy, no, budowanie, tak? Widzowie, oj, tutaj coś było? A nie, nie było tutaj nic. No teraz tak jak mówię, myślę, że wezmę sobie jakiś, widzowie, Czy to kamienne cegły, czy to stone. No i po prostu sobie pomyślimy, jak można to, widzowie, lepiej yy, zbudować, więc za chwilkę się widzimy, jak przemyślę, widzowie, i dam wam znać. Moi drodzy, skończyłem yy, cały, widzowie, no jakby remont yy, tego <laughs> właśnie magazynu. Stąd może się jeszcze nie prezentować tak ładnie, zobaczcie sami, ale jak podejdziemy i na przykład pokażę wam go z boku, no to zobaczcie sami, on jest giga ładny, on jest naprawdę serio, serio, serio ładny. Yy, możecie zobaczyć jeszcze stąd. Oj! <laughs> Tego nie było, moi drodzy, tego serio nie było, zaraz się odrodzimy i jeszcze raz wam go pokażę. O, jak ładnie, widzowie, widzicie, jak ładnie wygląda? On mi się serio podoba. No zobaczcie, jak wygląda teraz, a cofnijcie sobie odcinek na sam początek. No widzowie, to jest niebo a ziemia. Serio, to jest niebo a ziemia. Jeszcze wam pokażę, widzowie, jedną perspektywę. Jeszcze wam pokażę z takiej jednej perspektywy. Yy, tylko czekajcie, musimy sobie otworzyć skrzynkę i wam pokażę, moi drodzy, e, z góry. Pokażę wam z góry, bo myślę, że to może być dosyć e, ciekawa, widzowie, opcja. Zobaczcie, jak pięknie on wygląda stąd. No widzowie, serio, ładnie, bo użyłem granitu, andezytu, diorytu, e, trochę, widzowie, stone'a i widzowie, chyba tyle, chyba tyle. No bo takie bloczki miałem, zobaczcie, tutaj jakieś losowe bloki, to sobie pozbierałem i przerobiłem po prostu, widzowie, na wypolerowany, no bo to jest wypolerowany andezyt i widzowie dioryt, wszystko, widzowie, granit. No i tak to się prezentuje. Tu w sumie możemy jeszcze również oświetlić, więc poczekajcie, moi drodzy. Tak, tutaj sobie oświetlimy. Tutaj da się, widzowie, nie da się tutaj akurat. E, dobra, poczekajcie, na sam początek to zróbmy tak. Tu też się niestety nie da. E, to po prostu tak zrobimy, takie coś zrobimy po prostu i tak będzie się świeciło. I tak tutaj jest, widzowie, dużo, e, dużo oświetlone, więc myślę, że to wystarczy. No i cóż, widzowie, myślę, że z tego odcineczka byłoby na tyle. Myślę, że dosyć długi odcineczek i myślę, że dosyć fajny. E, jeszcze jak to, widzowie, później zniszczymy, jak przyniosę naszego żółwika, to myślę, że będzie jeszcze lepiej wyglądało i będzie superancko, więc pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, piszcie komentarz, a będę takich filmików dla was, widzowie, nagrał więcej. Przypomnę, że dziś po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi produkt, co chodzi o suby, czyli bicie dwa ka subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!